Boogiesilver. Subscribe.
Cześć moi kochani, witam Was bardzo gorąco i dzisiaj zapraszam Was na Tag About Me, czyli tag o mnie. Ja zostałam zatagowana przez Miss P K Projekt, czyli przez Paulinkę. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałam Twoją nazwę. Dziękuję Ci bardzo za otagowanie, ten tag mi się bardzo podoba i powiem Wam, że miałam taką cichutką nadzieję, że ktoś mnie nie zatag- zataguje, a jeżeli by mnie nikt nie zatagował, to chyba sama bym go nagrała. Witam bardzo gorąco moich wszystkich subskrybentów, tych nowych i tych starszych. No i mam nadzieję, że tak Wam się spodoba, że troszeczkę więcej rzeczy będziecie mogli się o mnie dowiedzieć. Jest trzydzieści sześć pytań, także zaczynamy, żeby filmik po prostu nie był jakiś kolosalnie długi. Pytanie numer jeden, jak masz na imię? Ja nazywam się Paula, jest mi bardzo miło. Pytanie numer dwa, kiedy masz urodziny? Urodziny, moi drodzy, ja obchodzę czternastego maja, czyli jestem zodiakalnym bykiem. Pytanie numer trzy, co studiujesz? Nie studiuję. Jaka była Twoja wymarzona praca w dzieciństwie? I tu muszę Wam powiedzieć, że ja jak każda dziewczynka w dzieciństwie, może nie jak każda, ale prawie jak każda, e, chciałam być piosenkarką, gwiazdą filmową, aktorką. E, I jeszcze miałam, e, słuchajcie, jakieś takie małe odchylenie. U nas na osiedlu był taki fajny sklep kosmetyczny. E, I muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo chciałam w nim pracować, jak byłam mała. Powiedziałam, że ja będę sprzedawała kosmetyki, bo chyba już jako dziecko po prostu lubiłam e, rzeczy do e, pielęgnacji oraz rzeczy kolorowe, po prostu kosmetyki. Dlatego też chciałam e, pracować w osiedlowym sklepie z kosmetykami. E, kolejne pytanie, czwarte. Czy masz chłopaka? E, mam chłopaka narzeczonego. Pytanie numer pięć. Jakiej muzyki słuchasz? I tutaj już pojawił się problem, ponieważ yy, ja słucham dosłownie, słuchajcie, wszystkiego. I to zależy tak naprawdę od mojego nastroju, bo kiedy jestem smutna, kiedy jestem troszeczkę przydołowana, wtedy lubię takie najgorsze smutasy, taką romantyczną muzykę, bardzo, bardzo smutną. Natomiast kiedy mam fajny nastrój, yy, jestem pełna energii, lubię słuchać czegoś żywego, wesołego, czegoś z przytupem, żebym mogła sobie po prostu poruszać się i potańczyć. I naprawdę lubię wszystko, bo lubię muzykę techno, lubię yy, muzykę elektroniczną, lubię house, lubię dubstep, no po prostu wszystko, moi drodzy. E, I nawet muszę Wam czasem powiedzieć, że posłucham sobie disco polo. No tak, e, bardzo mnie ta muzyka rozwesela i wprawia mnie w bardzo pozytywny nastrój. Także to, to jeżeli chodzi o muzykę, e, kiedyś śpiewałam bardzo dużo jazzu, więc, więc jazz też jest bliski mojemu sercu. E, Kolejne pytanie, czy pracujesz? Tak, pracuję. Pytanie numer siedem. Czego szukasz w drugiej osobie? Ja Wam muszę powiedzieć, że ja już tą drugą osobę znalazłam i tak naprawdę znalazłam w niej wszystko, e, czego szukałam, bo, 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 bo naprawdę, no muszę Wam powiedzieć, że chyba trafiłam na swój ideał, moi drodzy. A tak naprawdę to szukam przede wszystkim szczerości, Zrozumienia, wrażliwości. Ja bardzo lubię ludzi kreatywnych, ludzi dążących do celu, ludzi z pasjami, a także bardzo lubię osoby z poczuciem humoru i to jest chyba także coś, czego ja szukam w drugiej osobie, duże poczucie humoru, bo ja jestem taka wariatka, słuchajcie, że, że po prostu lubię, jak ktoś rozumie moje żarty, jak ktoś się śmieje razem ze mną, także tego na pewno szukam w drugiej osobie. E, kolejne pytanie ósme. Do kogo zwracasz się, gdzie, gdy jest Ci smutno? I tutaj zdecydowanie numer jeden, zwracam się zawsze y, tylko i wyłącznie do mojej mamy, bo uważam, że moja mama jest moją najlepszą przyjaciółką i muszę Wam powiedzieć, że mama to jest chyba najlepszy przyjaciel, bo ja mam stuprocentową pewność, że moja mama nigdy nie powie na mnie złego słowa, że mnie nie obgada, że nie wyda moich sekretów, że jest zawsze szczera i ciepła, także e, zawsze, gdy jest mi smutno, zwracam się do mojej mamy. E, kiedy nie ma mojej mamy w pobliżu, no to oczywiście jest to mój Krzysztof. Kolejne pytanie, yy, numer dziewięć. Ulubione jedzenie. I tutaj tak, yy, po pierwsze, słuchajcie, to jest sushi. Ja jestem wielką fanką sushi, uwielbiam sushi w każdej postaci. Sushi to jest po prostu cud, miód i orzeszki. E, uwielbiam różnego rodzaju sałatki, uwielbiam zupy, aczkolwiek jest jedna zupa, której nie lubię i czasem sama się sobie dziwię, ponieważ uwielbiam pieczarki, natomiast zupy pieczarkowej nie dotknę. Nie lubię, koniec, fu i basta. Także na pewno sushi, na pewno sałatki, na pewno zupy. Ja jestem wielką fanką także kurczaka. Kurczak mógłby dla mnie po prostu być jedynym e, mięsem, e, białym mięsem, tak? Kurczak, indyk i to wszystko, ale ogólnie najbardziej lubię kurczaka pod każdą postacią. No i jedzenie, w którym mogłabym przesiadywać non-stop, to są chińskie restauracje, to jest chińszczyzna, tak zwany Chińczyk. Ja się śmieję do Krzyśka, że gdybym mogła, to po prostu e, Chińczyka bym nie opuszczała, bym siedziała w lokalu dwadzieścia cztery na dobę. Ja uwielbiam chińskie jedzenie. E, dobrze, kolejne pytanie. E, numer dziesięć. Ulubiona część garderoby. Jeżeli chodzi o mnie, ja e, przede wszystkim e, stawiam na wygodę. Uwielbiam różnego rodzaju bluzki i to jest chyba numer jeden, natomiast numerem dwa są zdecydowanie leginsy. E, także bluzki i leginsy to jest taka moja ulubiona część e, garderoby. Dobrze, pytanie numer jedenaście. Czy masz zwierzątka? Tak, mam zwierzątka. Mam kota i psa, natomiast w Polsce mam y, mojego kochanego pieska, którego zostawiłam już kilkanaście lat temu z moją mamą. Jest to Tequila, mój mały kochany Pekińczyk, e, która, która ma już osiem, ponad osiem lat i, i po prostu no, jest wspaniała. Jest tak mądrym psem, strasznie za nią tęsknię i ostatnio nawet na Instagramie wystawiłam zdjęcie mojej kochanej staruszki, także, także tak, także w sumie licząc mam dwa psy i kota. E, dobrze, i teraz tak, pytanie numer dwanaście, ulubione miejsce. Ulubione miejsce to tam, gdzie są moi najbliżsi, gdzie jest moja rodzina, czyli e, no słuchajcie, to będzie mój rodzinny dom, moje miasto, mój rodzinny dom, tam się najlepiej czuję, także to to na pewno. E, trzynaste, czy masz drugie imię? E, nie, nie mam drugiego imienia, mam na imię tylko Paula i potem jest od razu nazwisko, natomiast jeżeli chodzi o imię na bierzmowanie, to mogę tak jakby zaliczyć? Jeżeli tak, to Wiktoria. Dobrze, e, czternaste. Ulubiony przedmiot w szkole. Zdecydowanie język angielski, język polski.
Eee, słuchajcie, tutaj mi się tak wszystko, te pytania normalnie mieszają, tak patrzę, patrzę, patrzę i nie mogę znaleźć, na które ostatnio e, odpowiadałam. E, pytanie numer piętnaście, ulubiony napój, e, to jest zdecydowanie woda aloesowa, e, sok pomarańczowy, sok ananasowy, e, zielona herbata, mogę pić po prostu litrami. I słuchajcie, wiecie co? Barszczyk instant, czerwony barszczyk instant, który zalewamy e, gorącą wodą. E, no bardzo lubię, naprawdę. Do śniadania czasem, czy do kolacji, ogólnie bardzo lubię taki barszczyk sobie wypić. E, szesnaście. Jaka jest Twoja ulubiona piosenka w tym momencie? Ojejku, to jest ciężkie pytanie, bo, bo dużo jest tych piosenek. Natomiast mogę Wam powiedzieć o artystce, o wokalistce, która mnie totalnie e, pozytywnie nakręca, e, która naprawdę strasznie mnie zaskoczyła, której muzykę uwielbiam i na dzień dzisiejszy jest to Florrie. E, piosenka na przykład e, Give Me Your Love albo Call nine one one. Jeżeli chodzi o piosenkę Florrie Call nine one one, to jest e, kawałek mojego starego intra, właśnie zaczyna się tą piosenką. Ja Wam podlinkuję te piosenki Florrie, które ja w tym momencie po prostu katuję non-stop, są u mnie na cały regulator, na regulator, także będziecie mogły się też podładować tą energią i zobaczyć, czego tak naprawdę słucham. E, dobrze, to to jeżeli chodzi o ulubioną piosenkę. siedemnaście. Jakie imiona nadałabyś swoim dzieciom? I tutaj miałam strasznie straszny problem, ponieważ nie wiem. Jeżeli chodzi o to, ja mieszkam za granicą, mieszkamy w Anglii, więc chciałabym nazwać dzieci takimi imionami, żeby tutaj w szkole, w przedszkolu, lekarza po prostu yy, nie miały problemu, ludzie nie mieli problemu ogólnie z wymawianiem ich imion. Jeżeli był to, był to by chłopczyk, myślałam o Leonie, yy, na przykład Leo albo Leo, coś w tym stylu. Myślałam także o Luisie. Jeżeli chodzi o dziewczynkę, straszny sentyment mam do imienia Hania. E, moja mama ma na imię Hanna, bardzo dobrze mi się to kojarzy, jest piękną kobietą, bardzo atrakcyjną, bardzo zadbaną, o bardzo dobrym sercu, z wielkim poczuciem humoru, także Hanna, strasznie wielki sentyment mam do tego imienia. No i po angielsku też można po prostu powiedzieć Hanna, także, także to to, co mi w tym momencie przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o e, imiona dla e, moich dzieci. E, osiemnaście. Czy uprawiasz sport? Tak, jeżeli można to zaliczyć do sportu, to e, ćwiczę namiętnie w domu. E, Ćwiczenia aerobowe, gimnastykuję się. Kolejne pytanie, ulubiona książka. Nie mam takiej, lubię, uwielbiam czytać książki, natomiast ulubionej swojej książki niestety nie posiadam. E, ulubiony kolor jest to różowy, czarny, kremowy i wszystkie, wszystkie pastele. E, dwadzieścia jeden, ulubione zwierzątko i tutaj jestem rozdarta pomiędzy psem a kotem i jeżeli można powiedzieć, wymienić dwa zwierzątka, to wymieniam e, kotek i piesek. E, Dobrze, następne pytanie, ulubione perfumy. Tutaj także, jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja po prostu mam bzika na punkcie perfum, ale jeżeli miałabym wybrać dwa ulubione, no to zdecydowanie mm, Marc Jacobs, Daisy i Chanel Mademoiselle. Tak, to, to chyba takie moje dwa ulubione klasyki.
E, dobrze, ulubione święto? Boże Narodzenie oczywiście. Czy skończyłaś liceum? Tak, skończyłam, moi drodzy. E, dwadzieścia pięć. Czy kiedykolwiek byłaś za granicą i ile razy? Ja mieszkam za granicą, byłam dość dużo razy za granicą, nie wiem, czy mam wymieniać, mogę wymienić. Byłam, słuchajcie, na Litwie, na Białorusi, e, w Estonii, e, w Niemczech, w Belgii, a gdzie jeszcze byłam? Grecja, Cypr, Tunezja, Maroko. Także to tak mniej więcej na oko. Ja kocham podróżować, zawsze na wakacje staramy się gdzieś wyjechać, sobie odpocząć, troszkę pozwiedzać, także e, lubię, lubię, uwielbiam podróżować. E, czy mówisz w innych językach? Mówię po angielsku i po rosyjsku. E, czy masz rodzeństwo? Tak, mam starszego o pięć lat brata Karola. Mm, pozdrawiam Cię bardzo gorąco. E, dwadzieścia osiem ulubiony sklep kosmetyczny to będzie Lush i The Body Shop, e, i Superdrug i Boots cztery. A jeżeli chodzi o sklepy z ciuszkami, to H and M, Primark, Select i River Island. E, dobra, jedziemy dalej. E, dwadzieścia dziewięć ulubiona restauracja. Wszystkie restauracje sushi kocham, uwielbiam i ubóstwiam. Szczególnie Yo Sushi, która znajduje się na Westfield, e, Stratford City. Westfield Shopping Center <laughs> na Stratford City. To jest te takie Yo Sushi, gdzie po prostu siedzimy przy takim stole, stół sobie jeździ, my wybieramy, co tam sobie chcemy. I kolejna to Nando's, bardzo znana także tutaj w Londynie, pyszne kawałki kurczaka tam dają, także Nando's i Yo Sushi, jeżeli miałabym wybrać. Ehm, dobra, czy lubisz szkołę? W tym momencie już zakończyłam szkołę i wydaje mi się, że w tym momencie lubię szkołę. Natomiast e, jak byłam młodsza, to nie za bardzo przepadałam za szkołą, aczkolwiek bardzo lubiłam towarzystwo, e, a w szkole najbardziej lubiłam przerwy, moi drodzy, tak, i pogaduszki z koleżankami. E, trzydzieści jeden ulubiony youtuber. E, I tutaj miałam straszny problem i postanowiłam, że nie będę nikogo wymieniać. E, uwielbiam wszystkie dziewczyny, które mam w subskrypcjach. E, Bardzo dużo osób oglądam, bardzo dużo osób lubię, także tutaj chyba nie byłabym sprawiedliwa, jakbym wymieniła cztery albo pięć, bo, bo tak naprawdę jest ich y, zdecydowanie więcej. Mm, trzydzieści dwa ulubiony film. Y, Słuchajcie, no dużo filmów oglądam, chyba nie mam ulubionego, ale taki najbardziej, który najwięcej razy oglądałam, do którego mam sentyment, to Szkoła Uczuć. To jest z tą dziewczyną chorą na białaczkę, jest tym chłopakiem, coś pięknego. Ja uwielbiam Mandy Moore, główną bohaterkę, pięknie śpiewa, ma piękny głos. E, także piosenka Only Hope, jeżeli kojarzycie, ja to lubię, to są moje klimaty, także chyba wybiorę Szkołę Uczuć. Ehm, Dobra, trzydzieści trzy ulubiony program w telewizji. Ja jestem serialowa dama i tego się nie wstydzę przyznać, kocham seriale, y, jestem wielką fanką M jak Miłość, po prostu uwielbiam, mogłabym oglądać dwadzieścia cztery na dobę, lubię także Na Wspólnej, słuchajcie, jeżeli chodzi o programy rozrywkowe, to jak najbardziej Ugotowani, e, X Factor, czy tam X Factor, e, i Kuchenne Rewolucje, ja to bardzo lubię, moi drodzy. E, trzydzieści cztery P C czy Mac? Mam i P C, mam i Maca, ale uważam, że Mac jest chyba zdecydowanie lepszy w tym momencie.
E, trzydzieści pięć, jaki masz telefon? No właśnie, nie mam przy sobie telefonu. E, mam różowego Alcatela, takie lustereczko i iPhone'a trzy G S. trzy G S. trzy G S chyba. No iPhone'a w każdym bądź razie. E, ile masz, i pytanie numer trzydzieści sześć ostatnie, ile masz wzrostu? Mam metr siedemdziesiąt wzrostu. I słuchajcie, patrzę teraz tak na czas i muszę Wam powiedzieć, że jestem normalnie z siebie dumna, bo ten tak nie jest aż taki długi. Tak chciałam, żeby trwał co najmniej do piętnastu minut, e, także wyrobiłam się w czasie, jaki sobie założyłam. Mam nadzieję, że tak Wam się podobał, że troszeczkę rzeczy się o mnie, e, dowiedzieliście. E, I, i, I co? I to by było na tyle. E, Życzę Wam oczywiście miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności o jakiej porze to oglądacie. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście ze mną, za wszystkie piękne komentarze, za wszystkie piękne wiadomości. Naprawdę, jesteście wspaniali. Dzięki jeszcze raz i mm, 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 standardowo Bugi przesyła słodkie buziaczki. Ściskam Was mocno. Do usłyszenia i do zobaczenia już wkrótce na moim kanale. Pa, pa!